You can't have them. And Mephibosheth was, his soul was saved at the end because he showed that quality. And he suffered with his
Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Tutaj pastor Artur Pawłowski z Calgary. Oczywiście Kościół uliczny w pełnej parze. Działamy cztery razy w tygodniu, wychodzimy na ulicę z grupą ludzi, gdzie jest głoszona Ewangelia, gdzie są karmieni bezdomni i nie tylko. Każdy, który przyjdzie tutaj, zostanie nakarmiony. Nie pytamy, czy ktoś ma, czy nie ma. Jeżeli stoi w tej kolejce, to dostanie to, co Bóg przygotował w danym dniu. W Biblii jest napisane, że mamy wyjść. Idźcie i głoście, i głoście Ewangelię, głoście tą dobrą nowinę wszelkiemu stworzeniu. Myślę, że ludzie w większości nie rozumieją, co to znaczy. Co to znaczy wyjść i głosić Ewangelię wszelkiemu stworzeniu? E, znaczy właśnie dokładnie to, co słyszymy. Mamy wyjść i głosić Ewangelię. Mamy wyjść i mówić ludziom o tym, co Jezus zrobił w naszym życiu. Nie tylko ludziom. Dlatego, że kiedy Adam zgrzeszył, kiedy Adam z Ewą zgrzeszyli w swoim nieposłuszeństwie żywemu Bogu, nie tylko oni otrzymali przekleństwo, ale też i świat. Zaczęła, zaczęła być śmierć, zaczęły zwierzęta być zabijane dla jedzenia. Zresztą Bóg pierwszy zabił zwierzę, żeby przykryć nagość Adama i Ewy. Po prostu świat otrzymał przekleństwo. I jest napisane również, że świat, natura oczekuje na manifestację synów Bożych. Jak połączymy te dwa wersety razem, to okazuje się, że Bóg mówi: idźcie i proklamujcie, mówcie o tym, co się wydarzyło na krzyżu, dlatego że ta krew chce również obmyć i, i świat, i naturę. Cała natura oczekuje, jest w wyczekiwaniu na manifestację Adamów. Adam stracił to, co Bóg mu obiecał, że będzie miał, będzie królem tego świata. Po angielsku to jest, że będzie miał dominion całego, będzie rządził tutaj, miał nazwać ich, miał tym wszystkim zarządzać. Stracił to, oddając dobrowolnie diabłu. Diabeł przejął i śmierć, i oczywiście znamy wersety, on przychodzi, aby mordować, aby okradać, aby niszczyć. I ja, Jezus umiera na krzyżu, zdobywa z powrotem to, co pierwszy Adam stracił i mówi swoim dzieciom, którzy chcą wziąć ten klucz: idźcie i głoście dobrą nowinę, Ewangelię wszelkiemu stworzeniu, dlatego że stworzenie również oczekuje na obietnicę Boga żywego. Możemy to tylko zrobić, kiedy wyjdziemy na zewnątrz. W naszych budynkach nie mamy całego stworzenia, w naszych budynkach nie mamy e, kwiatów, nie mamy drzew, nie mamy ptaków, nie mamy natury. Dlatego Jezus spędzał większość swojego czasu na zewnątrz. Mówi: idźcie i głoście, na, głoście dobrą nowinę wszelkiemu stworzeniu.
And that's what started the whole thing about John three sixteen.
To możemy zrobić tylko i wyłącznie, kiedy wychodzimy z naszych budynków.
It was the love of God that he sent his son, so that through him you could be saved.
Tak wygląda Kościół uliczny dzisiaj.
But without him, you cannot be saved. So I hope you, you think about this, that God does love you, but he does not just go soft on sin because he loves you. God has commanded all men everywhere to repent. All right? And whether you repent or not, God is still God. He will still love you. But without repentance, how can you express your faith? And that is the part of the story of Mephibosheth and the way he showed his repentance was he stuck loyal to God, loyal to David. And he would not let nobody take away his garment. And it cost him all that he had. Mephibosheth paid the price. And in the end, he was spared. So yes, God loves you. Don't remain his enemy. The Bible says that if, while we were still his enemies, he has been reconciled through the death of Christ, how much more now that there is
That's why you are doing it.
Co się tutaj dzieje?
of life?
No, mamy zupę e, pieczarkową i mamy wędliny podsmażone z sosem, z bułką.
Because God raised his son, Jesus, so that we may now be alive to God. Alive to him. Okay? And God wants to go further than show you his kindness.
Modlimy się o ludzi, rozmawiamy z nimi, dajemy im jedzenie.
He wants to bring you close to himself, and he wants to make you alive.
Także to jest miejsce, gdzie Jezus bywał, kiedy był na ziemi, kiedy żył na ziemi.
He wants to make you alive. When I was a kid, uh, well, I'm not gonna get into too much of it, but there's some stuff that happened.
Spełniamy Jego wolę.
I didn't have it as bad as a lot of people, okay? But we were all broken when we were kids. You know, we were all broken. Something happened. Because the devil always goes after the kids. If he can't murder them in the womb, then he's all, he, he'll, he'll do stuff, right? And every single one of us is like Mephibosheth. We're all broken inside. And when Mephibosheth was restored to the king's table, God didn't take away his crippledness. God left it broken. Sometimes, out, out of our brokenness, God says, my grace is sufficient for you, and my strength is made perfect in weakness.
Hi, out. How's your day?
Good, good. How are you?
And God is near the brokenhearted.
Say hi.
Hi.
And that's the character and nature and heart of God.
It's food smells so good.
Smells good, yes.
But he is holy. So, with that, I'm gonna come to a close. Maybe David has some things to share.
But don't misuse the kindness of God and confuse that as weakness.
Eh?
Don't think it's just because God loves you that you're okay.
It's there. It's there. It's there.
God wants to talk to us about a few things. So with that, be blessed. Amen.
Po polsku. Wszystkich pozdrawiam, witam i zachęcam, żebyście wyszli. Amen.
Short and straight to the point.
Why you are so
Kto następny? No, witamy. Witamy w Kanadzie. Bracia i siostry, jedną rzecz wam tylko powiem dzisiaj. To, co Duch Święty mi pokazał, to są dwie rzeczy. Uczcie się od mrówek i bądźcie jak pszczoły. Bo czas tyk, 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 tyk będzie przyspieszony coraz bardziej. Także uczcie się od tych owadów, niesamowicie mądre owady. I jeżeli Bóg mówi, uczcie się od nich, róbcie to samo. Czas jest krótki, głoście Słowo Boże. Nie wiecie, ile będziecie żyć. Ja nie wiem, ile będę żył. Bóg tylko to wie. Walczmy o duszę, bo codziennie prawie milion ludzi umiera i niestety większość z nich prawdopodobnie się nie znajdzie w Królestwie Bożym. I to jest tragedia. To jest numer jeden, jak to mówią, genocide. On eternal scale, jak to się mówi po angielsku. Także, także walczcie o Królestwo Boże, walczcie o duszę. Idę głosić Słowo Boże, żeby nie być hipokrytą, który tylko bla, bla, bla gada. Także super, z Bogiem. You want to? Hello, hello. What time is it right now? Is it almost two o'clock? Two o'clock. All right, should I bless the food? Lord God, we want to bless this food that we're going to serve today, Lord God. Bless this food, bless every person that has ears to hear. And those who have no ears to hear, Lord, we ask for supernatural restoration in the name of Jesus. You're the God that heals. You're the God of the supernatural. You're the God that has power beyond any other power.
Another Sunday, two thousand twenty. Once again, we can meet on the streets of Calgary, but in a very peculiar place. You see, this place is not like any other place. This place has a huge significance in the spirit. You see, this place, it's not just on any corner. Now, this place is at the city gates. At the city gates where old prophets in ancient days would meet and prophesy and deal about the nation, the future or no future. You see, the same today. We are at the city gates prophesying to the dead bones live.